Cześć! Na życzenie kilku osób, które pisały komentarze, opowiem Wam o tym kompie Fender Custom Pro Reverb, który jest w tej skrzynce, bo ten amp już zagrał ze mną parę koncertów i chyba to jest ten wzmacniacz, który zostanie na długo, długo, długo.
Yy, ja go wyciągnę z tej skrzynki, bo gadam Fender Custom Pro Reverb, ale może ktoś nie wie, co to za amp. No przecież nie wszyscy czytacie komentarze. Yy, a w innych filmikach gdzieś tam moich pojawił się ten wzmacniacz, jak, jak opowiadałem na przykład o tej pleksie, co z przodu wzmacniacza umieszczam. Yy, ale się jermoli to krzesło. No, może nie... Poczekajcie, wezmę krzesło inne. Nie wiem, czy to słychać, czy nie słychać. O! Żona kupiła takiego koziołka. <laughs> To, to przyda się w końcu. Zosta- A, zastanawiałem się, po, po co ona to kupiła? Do czego to może służyć? No, a teraz zwracam honor. Zajebisty koziołek. Yy, dobra, wyciągam tego Pro Reverba z case'a. O, fuck. Teraz tak. O, on tutaj się znajduje. Jest, a, tu jeszcze mam pleksę, ponieważ wczoraj graliśmy koncert. Mm, o, piesek przyszedł zobaczyć. Yy, zobaczyć Pro Reverba. Yy, wczoraj graliśmy koncert w klubie Chicago w Kielcach i jeszcze mam tutaj wsadzoną tą pleksę. Graliśmy akurat bez nagłośnienia, czyli wokal był puszczony tylko na przody, a my lecieliśmy po staremu z piecy. Czyli tak, to jest Fender Custom Pro Reverb Silver Face, czyli co? Srebrny tutaj panel czołowy. I to jest ukłon dla yy, ampa z sześćdziesiątego piątego roku, czyli Pro Reverba. Oczywiście on troszeczkę się różni. Yy, Ten wzmacniacz w ogóle, on jest w wersji dwunastocalowej, czyli mamy jeden głośnik dwunastocalowy tutaj. Yy, I jest bardzo ważny dodatek. Jest gałka odpowiedzialna za średnie tony, czego nie było w tamtych ampach. Ten wzmacniacz ja na początku, jak go mm, kupiłem od kumpla, to go dość porządnie zmodyfikowałem. Zmieniłem moje jakieś tam e, rezystory e, według tam schematów z neta, ale przywróciłem to. Przywróciłem te rezystory do wartości e, fabrycznych. Największe, e, największe rzeczy, co ja zrobiłem w tym wzmacniaczu, to mm, wywaliłem y, reverb. Odłączyłem mu reverb, cały ten, y, tam był w środku taki, jak Fender ma, to taki, on ma takie torebki z reverbem.
Ten reverb w środku leży po to, żeby on nie, nie, nie dotykał tak mocno obudowy, żeby to wszystko się nie wzbudzało. Więc Fender stosuje takie y, torebki. Y, wywaliłem torebkę, wywaliłem lampę y, za reverb, to jest tutaj dwójeczka. Wywaliłem lampy za, odpowiedzialne za tremolo, po prostu nie używam tremolo, nie używam reverbu. Yy, wielu gitarzystów nie używa reverbów w salach, gdzie lecą z ampa, ponieważ sala ma naturalny reverb. I to na jednym z filmików Joe Bonamassa akurat opowiadał o tym, że nie używa reverbu, bo sale, w których gra, mają już naturalny reverb. No oczywiście czasami są takie rzeczy przestrzenne, gdzie tam trzeba sobie mm, podreperować przestrzeń, tak, o zamiast delaya czy coś tam, czy jakieś spokojne rzeczy przestrzenne, no to czy rzeczywiście reverb jest potrzebny, można użyć delaya i tak dalej. Wywaliłem reverb, został mi tak. Gałeczka, o, jeszcze ustawienia mamy z koncertu, nie ruszam, nie wiem, czy to będzie widać. Średnie tony na maksa. Ja je używam, to w ogóle, dodali tam tą gałkę średnich tonów, ja to biorę na maksa. Czat, bas na, na piąteczkę, yy, treble na, czyli wysokie tony na piąteczkę, yy, czyli pięć, dziesięć, pięć i głośność jest zostawiona na trójce. To prawda, gram na tym wzmacniaczu na trójce, on jest piekielnie głośnym wzmacniaczem. W ogóle to jest wzmacniacz bardzo leciutki. Yy, on oryginalnie waży jakieś szesnaście kilo z głośnikiem Celestion A Cream. Yy, ale ten głośnik jest taki tragiczny, taki papierowy pierd, taki, to, to nie jest dobry, znaczy może komuś tam pasuje, to nie jest dla mnie głośnik, całkowicie mi się w ogóle nie podobał. E, ja w tym wzmacniaczu, tak jak w większości wcześniejszych wzmacniaczy, na których grałem, zamontowałem e, głośnik Alnico Cream dwanaście cali w wersji osiem ohm. Zwyczajnie uwielbiam ten głośnik. Dlaczego ten głośnik uwielbiam? Może się wydawać, że nie słychać takich dużych różnic między tymi głośnikami, bo niektórzy mówią, a podkręcę sobie te tam dwa milimetry tonów i, i uzyskam to samo. Głośnik Alnico Celestiona, ten w wersji Cream, to jest jedyny głośnik, który gra dla mnie fajniej, jak stoję dalej. Czyli to jest głośnik, który nie kuje w uszy. Ja mogę, nawet jak bez pleksy, mogę się oddalić od wzmacniacza. Słyszę go w, w wielu miejscach na scenie, praktycznie tak, jakbym stał w jednym miejscu. Jakoś niesamowicie roznosi mi te częstotliwości wszędzie. Jest świetny w ogóle do barw przesterowanych. Czyli to pomimo, że Alnico Cream kojarzy się to z głośnikiem, który jest do grania bluesa, reggae, jakiegoś funku i tak dalej, bo się kojarzy z czystą barwą. Nie, no to jest głośnik rewelacyjny do, do przesterów. Można sobie poczytać w necie duże, dużo informacji, natomiast na, na temat używania tego głośnika w ogóle w heavy metalu. Yy, czyli tak, ten wzmacniacz już mam, troszeczkę zmodyfikowany jest, jak, jak, jak już powiedziałem, ale rezystory, wszystkie elementy elektroniczne zostały przywrócone w oryginale. Jedynie nie ma, tak jak mówiłem, tremolo, nie ma reverbu i jest zmieniony głośnik. Ja na koncertach nie wyciągam go w ogóle z case'a, on sobie tak stoi. Klasycznie biorę oczywiście tę pleksę, ustawiam sobie przed wzmacniaczem i, i jazda. Dlaczego ten wzmacniacz? Próbowałem innych wzmacniaczy, a przerzuciłem się z grania z, z przesterów zbudowanych w wzmacniaczach na efekty. Dlaczego się przerzuciłem? Ponieważ bardzo mi się spodobał, przypadkowo oczywiście, tak jak mówiłem, że grałem na tym, o tym Pro Reverbie, nie Pro Reverbie, Pro Juniorze, co tam leży. Zagrałem na nim bardzo dużo koncertów i, i mówię, kurde, ale to fajnie gra. Fajnie brzmi na scenie, zajebisty wzmacniacz. Używam do niego teraz ratów, dwóch ratów. No i tam dwa delaye. Może pokażę wam podłogę zaraz, jak to, jak to hula. I tak, zajebiście to gra. Czyli tak, nie potrzebuję pętli efektów, ponieważ wzmacniacz, te wzmacniacze, one mają bardzo duży headroom, więc zapas czystej barwy jest dość ogromny. Ustawiam sobie jeden przester normalnie. Drugi mogę podkręcić na solo, czyli mam zapas głośności. Jeżeli delaye umieszczę na końcu łańcucha, to tak jakby tak naprawdę to była pętla efektów, ponieważ wzmacniacz sam w sobie nie generuje przesteru. Czyli te wzmacniacze, te Pro Reverby, Pro wersje są stworzone jako platformy do platformy pedałowe. <laughs> G-ampy. Yy, idealnie łapią pedały. Yy, I to brzmi fantastycznie. Czyli bardzo plastycznie, delaye nie gubią się, ponieważ wzmacniacz nie jest przesterowany, więc one krystalicznie ładnie latają w przestrzeniach. Yy, solóweczki są świetnie dobijane, bo mamy ten headroom przecież, więc możemy wzmocnić na solo. Ja mam w ogóle solówki, to ja gram w tej chwili dość potężnie, czyli przebijam się <laughs> masakrycznie i ustawiam tego, ten drugi przester bardzo głośno na solo i wali mnie to na koncercie w klubie. Jak wyskakuję na solo, no to wyskakuję na solo. To, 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 to kurde, jak na dyskotece, nie? <laughs> Nie ma, nie ma tutaj yy, problemów ża- żadnych. Chociaż hmm, ja na dyskotekach pewnie kiedyś się bym miał problemy. <laughs> Nie należałem do tych, co lali po ryjach, ale też nie byłem tym, co mnie lali po ryjach. Yy, pewnie to gdzieś we mnie zostało, że chcia, chcę się wyżyć, więc wyżywam się teraz w klubach w odwrotny sposób. Wyskakuję na solo i nikt mnie nie zagłuszy. Taki wzmacniaczyk mi yy, pomaga. Teraz dobra, pokażę wam tą podłogę. Do, do tego cofam. A może bym się wybrał na dyskotekę? Jak już w tej chwili na solo wylatuję jak trzeba. Pójdę na dyskotekę, najwyżej wpier dostanę. To sobie przypomnę, żeby nie chodzić. Dobra. Jest i, jest i podłoga zrobiona pod to. Jest jeszcze brudna. Brudna po, po Kielcach. Bo tam była nie, nie, niemyta podłoga. Czyli te, co ja tam miałem z, z wzmacniaczem? No czyli tak, wzmacniacz służy jako końcówka mocy tak naprawdę, czyli czysta barwa. Leci pierwszy racik, on jest w tej chwili o tak ustawiony. Drugi na maksa i tak. Ten racik jest włączony non-stop, on po prostu nawala mi, robi mi przester za ten wzmacniacz. Nie używam go w ogóle czystej barwy. Nie ma czegoś takiego, że ja rata wyłączam. Nie, no gram cały czas yy, gitarą yy, przesterowaną z tego rata. A drugi rat, jak widać, a jak widzicie, tu jest <laughs> taśma fluorescencyjna. Dlaczego? Bo jego włączam, tego nie włączam. On jest włączony cały czas. Tu jest dopałka, jest solo. Oba raty ustawione są identycznie, z czego drugi rat jest ustawiony na maksa w głośności. Tego nie opowiadamy. Jeden delay włączony non-stop, drugi wiadomo robi przestrzenie. Czyli ym, jedyny efekt, którego używam tak naprawdę w tej chwili z tym, yy, z tym kombem, to jest rat. Rat na solo. Tyle. No tam łami to nie opowiadamy. To tak jakby było, że czy używa kaczki. Kiedy chce, to sobie używa kaczki. Ja kiedy chcę, to sobie użyję tego łami. Zresztą pokażę wam zaraz może jakiś filmik yy, znajdę. Jak, jak to gada. Yy, może z próby. Yy, z próby po coś powinienem mieć, bo koncertowo ja nie kręcę filmików z koncertów. Yy, Zresztą nawet jeżeli ktoś by nakręcił filmik z koncertu telefonem tam komórkowym, czy, czy jakimś tam GoPro, to, to co, co to za, za, co to będzie za jakość? To będzie w klubie to wiadomo, jest, jest, to trzeba było podstawić mikrofony, zrobić miks, pierdzielenia, żeby dla filmiku yy, na YouTube'a opowiadającym o wzmacniaczu, ja będę tutaj pruł flaki i robił <laughs> filmiki, jak to brzmi. No słuchajcie, nie będę opowiadał, nie będę wam grał na tym wzmacniaczu tutaj, nie, Nie oczekujcie, że ja podłączę się z gitarą i będziemy tutaj delektować się brzmieniem. Nie, to jest wzmacniacz jako końcówka mocy, wół roboczy. To nie jest wzmacniacz wyjątkowy. Absolutnie. Nie możecie też pomyśleć, że o, Fender Pro Reverb to jest wzmacniacz, który brzmi wspaniale. Jest to wzmacniacz rewelacyjny. Nie, to jest prymitywny wzmacniacz jako wół roboczy do efektów gitarowych. Jako końcówka lampowa mocy, która bardzo oczywiście plastycznie gra i fajnie przyjmuje te pedały, czyli ta lampa oczywiście musi być. To nie mogę podłączyć tutaj Eltrona z kolumną dwa razy dwanaście cali na starych G D S-ach i powiedzieć, a jak to końcówka mocy, to sobie Eltrona podłączy. No nie, no jednak trzeba zachować jednak ten standard i Fender Pro Reverb robi to fantastycznie. Idealny wzmacniacz na koncerty od małych klubów, chociaż Pro Junior spokojnie nadaje się na wszystkie sceny, ale jeżeli potrzebujemy takiego pierdolenia porządnego yy, na ampie, no to czterdzieści watów, a wat piętnaście już <laughs> tutaj robi różnicę, tym bardziej głośnik dwanaście cali, głośnik dziesięć cali. Tam jest Alnico yy, Jensen, Alnico, a tutaj też jest yy, Alnico. Czyli tak, jest to prymitywna końcówka lampowa do efektów yy, gitarowych i nie można oczekiwać, że to jest wzmacniacz do Stevie'ego Ray Vaughana i uzyskamy na nim doskonały jego sound. No nie, chcesz brzmienie Stevie'ego Ray Vaughana, kup sobie dokładnie jego wzmacniacz i odetnij przede wszystkim mu rękę i sobie tutaj zrób y, transplantację tej ręki, ponieważ większość brzmienia, które słyszymy, bierze się jednak z łapy. Co by nie było, więc wszelkiego rodzaju filmiki na necie, mm, chociaż sam wiecie, no pokazuję te filmiki, jak coś tam brzmi, żeby mi była orientacja taka, nie? Jak coś, mm, może w jakim klimacie to brzmi, czyli nie jak brzmi, ale w jakim klimacie to może brzmieć, więc nie będziemy podłączać Fendera tutaj Pro Reverba i słuchać, ponieważ filmików w necie jest tak dużo, że każdy sobie wyrobi zdanie, jak to może brzmieć. Tym bardziej, że teraz tak. Jeżeli byśmy wpięli w tej chwili tutaj gitarę i rzeczywiście rozkręciłbym się tutaj na maksa, znaczy na maksa, na trójkę, a trójka głośnościowo to jest, jak pamiętacie, grałem niedawno na Orange'u cztery razy dwanaście i rockerze. To ta trójka właśnie, to jest ta głośność. Nie wychodzę tutaj na piątkę i tak dalej, to zupełnie nie ma sensu. Trójeczka to jest to, coś, co w zupełności wystarcza przy tym wzmacniaczu. Yy, czyli tak, jeżeli mi się podłączył z efektami i tak dalej, czy to jest Pro Reverb? No nie, no, ma inny głośnik.
Jak uderzam inaczej w gitarę niż ty uderzasz inaczej w gitarę. Moja gitara brzmi inaczej, bo ma inne przetworniki niż twoja gitara, ma inne drewno, ma inne progi, ma inne struny, ma inny kabel, który idzie do pedalboardu, w pedalboardzie mam inne efekty i tak dalej, więc wszelkiego rodzaju mm, powie, filmiki typu to brzmi dokładnie tak i u ciebie zabrzmi, to są gówno warte. Nie wiem, po co w ogóle ludzie kręcą takie mm, testy, testy sprzętów ze sklepu, nie? Że biorą y, gitary, nie powiem, już Harley Bentony czy cokolwiek, czy biorą gitary ze sklepu y, i porównują na przykład, że ten efekt albo ta gitara brzmi tak, a ta gitara brzmi tak. No co to, to w necie, z, z, na słuchawkach czy z głośniczka telefonu jesteśmy w stanie yy, to wyłapać, a, a skąd też wiemy, czy tam nie, nie idzie na przykład na kompie yy, equalizer na drugi ślad, żeby zademonstrować, że dany, dana ścieżka, dany instrument jest tragiczny. Tak widziałem taki filmik na necie, jak koleś podłączył, podstawił S M pięćdziesiąt siedem pod ten Marshall, Marshalla, taki plastikowy wzmacniaczyk, nie? Postawił mu pod głośniczek i yy, nagrał to. Kurde, mięso takie, wiecie, jakby tam podłączył, kurde, tu mesę yy, na full cztery dwanaście i to jeszcze na jakimś, kurde, fajnym pomieszczeniu brzmiało to rewelacyjnie. No ale słuchajcie, ja miałem ten Marszalik i <laughs> wiem, jak to pierdzi. Także tam postprodukcja, zanim trafiło do ekranu waszego YouTube'a, to, to tam musiało ostro polecieć. Tak samo brzmienia, brzmienia znanych gitarzystów. No, kupujemy wzmacniacz, który chcemy zbliżyć się do tego danego gitarzysty z nadzieją, że osiągniemy to brzmienie. Nie, to się kupuje raczej wzmacniacz, bo on jest w pewnym charakterze. Czyli ten wzmacniacz brzmi punkowo na przykład, ten wzmacniacz brzmi bluesowo, a ten wzmacniacz jest stosowany w heavy metalu. Reszta to są już bardzo małe proporcje. A to, co słyszymy na płytach, no to nawet tacy fanatycy jak John Mayer przecież, to podobno w tej chwili nagrywa na fraktalu studyjne rzeczy. Także jeżeli jemu lepiej brzmi fraktal, a potem wszyscy słuchają płytę Mayera i raptownie yy, chcą kupować jego graty koncertowe, czyli te kupią sobie Aleksandra na przykład y, wzmacniaczyki, tutaj jakiś kurde klonik, tutaj coś sobie poukładamy, będziemy odwzorowywać brzmienie Mayera z tej płyty, a Mayer fru, preset tutaj, tara, włącza yy, Pantery, nie? <laughs> I, i leci akordy. No nie wiemy jak, jak to było w studio, więc mm, wzmacniacze raczej w tej chwili e, powinny być przede wszystkim dla Was czymś o charakterze, czymś skutecznym, czyli głośność powinna być na tyle dobra, żeby można było konkurować z pierdzielniętym perkusistą. Powinien przede wszystkim mieć możliwość ekwalizacji, czyli możliwość kręcenia, dostosowania do swoich efektów, yy, bo takie wzmacniacze typu końcówka mocy, jeżeli korzystamy z pedałków, no to yy, ta gałka w tym pro, pro reverbie od środka jest dla mnie idealnym czymś. Jakbym tej gałki nie miał, to chyba ten wzmacniacz nie sprawdziłby się z moimi efektami, które yy, no, dalej bym sobie szukał, no pewnie na tamtym bym yy, pitolił. Także yy, ta gałka zrobiła rewelacyjną robotę i jest to jedyna modyfikacja yy, w głównym torze. A druga modyfikacja yy, to, że yy, poczekajcie, co tam było z tą, z lampą? Yy, aj, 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 bo on ma tranzystorowy ten. Mm. A, już zapomniałem. To gdzieś tam wam w komentarzu napiszę. Yy, prostownik. Prostownik lampowy już nie istnieje. Tutaj to jest prostownik tranzystorowy w tym wzmacniaczu. To nie znaczy, że to jest konstrukcja tranzystorowa, yy, ponieważ prostownik tranzystorowy ma również lampowy wzmacniacz Pro Junior. Dużo wzmacniaczy, nawet większość wzmacniaczy ma prostowniki tranzystorowe. Fender stosował prostowniki lampowe na przykład takie wzmacniacze jak Champ oraz du- w dużo innych wzmacniaczach, żeby nadać jakiś tam charakter takiego brzmienia. Tu jest postawiony prostownik tranzystorowy. Jest on bezpieczniejszą opcją niż prostownik lampowy. I w tym wzmacniaczu jako platforma pedałowa z dużą ilością czystej barwy, no sprawdza się rewelacyjnie, ja nie odczuwam tutaj jakiegoś, żebym grał na tranzystorze czy coś takiego. Yy, także nie zrozumcie źle, to nie jest wzmacniacz tranzystorowy, to jest wzmacniacz w pełni lampowy, ale z prostownikiem yy, tranzystorowym, jak w większości wzmacniaczy lampowych, które tam pewnie są dostępne w sklepie. Czy to reedycja? Czy to jest w ogóle reedycja K S to Deluxa, nie, Deluxe Reverb Amp, o. To nie jest reedycja Deluxe Reverb Ampa. Deluxe Reverb Ampa w ogóle jest wzmacniaczem dwukanałowym, dwugłośnikowym, yy, chociaż też serii sześć osiem jest tam reedycja. Yy, jest to ciut inny wzmacniacz, inny charakter brzmieniowy, ale z filmików na przykład dowiecie się, że Deluxe Reverb jest to wzmacniacz, wzmacniacz, który bardzo szumi.
Pro Reverb, jak kupiłem od kumpla, to pierwszego dnia w ogóle pomyślałem, ale lipa, taki pff, ee, taki se wzmacniacz, nie? Nie, nie byłem świadomy w ogóle mm, używania go poprawnie. Yy, I też szumiał. Szumiał reverb. Szumiał reverb, trochę tremolo szumiało. Nie były to szumy takie masakryczne, że nie dało się na nim grać, ale już, już było słyszalne na większych głośnościach. Po wywaleniu tych lamp, yy, ominięciu yy, sygnału, cisza, absolutna cisza. Walę go na dychę na przykład, <laughs> oczywiście walę na dychę w testach yy, szumu i jest wszystko w porządku. Natomiast na trójeczce jak gram, na tych dopaleniach, to jest a, całkowicie cichy. Także nie wiem, co mam więcej powiedzieć na temat tego wzmacniacza. Jeżeli nie, to nie jest promocja, jeżeli szukacie wzmacniacza, który nie jest wzmacniaczem wyjątkowym, wzmacniacza jako woła roboczego do waszych koncertów i tak dalej, do napędzania efektów gitarowych, a macie efekty już, które lubicie, które wiecie, wiecie, że będziecie na nich grać, bo to nie jest wzmacniacz do poszukiwania brzmienia, absolutnie. Nie można tak pomyśleć, że o, kupię Pro Reverba, będę, zobaczę, jak będzie brzmiał. Nie, to, to jest kołek brzmieniowy. Clean, kołkowy, yy, wzmacniacz bez duszy, yy, ponieważ jest skonstruowany, żeby przenieść, żeby przenieść, żeby podgłośnić do góry twoje brzmienie, które już masz wypracowane w pedalboardzie. I robi to najlepiej ze wszystkich wzmacniaczy, jakie do tej pory yy, miałem. Czyli nie jest to wzmacniacz, który ma swoje jakieś tam brzmienie. Tyle na temat tego wzmacniacza. Znajdziecie na filmiki na, na necie bardzo wiele filmików tego oto ampa. A, jeszcze, bo czasami się zastanawiam na temat, że producenci nie piszą, z czego zbudowane są na przykład obudowy wzmacniaczy i tak dalej. Często jest po prostu wzmacniacz, bla, bla, bla. Spotkałem się z, poszukałem wcześniej Princetona. No i napaliłem się, o, kupię Princetona, bo w sumie mały, lekki i tak dalej. Okazuje się, że Princeton, no tutaj przód z paździerza, obudowa jest oczywiście ze sklejki, takie połączenia, no musiałbym poszukać starego Princetona ym, z lat sześćdziesiątych, no ale mało ich, a jak ktoś sprzedaje, to jest powalony sceną i tak dalej. Ym, więc ym, kupiłem go też dlatego, bo on jest cały jednak ze sklejki. To, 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 to wszystko to jest sklejka wysokiej jakości, ładnie y, rezonuje, fajnie się odzywa, nie widzę tutaj wielkiej różnicy między dużymi zestawami, na których, na których grałem, a z oddechem i uderzeniem tego kompa. Także to kompo ma pierdzielnięcie potężne, takie jakie, jakie trzeba. Ten wzmacniaczyk chyba paździerz, nie? Tam jest płyta wiórowa w tym, w tym, tym.
I on, no, no, mniejsze rzeczy tam fajnie przenosi, ale jak rzeczywiście potrzebujemy takiego strzała, no to już brakuje. Także uprzedzam pytania, to jest wzmacniacz ze sklejki, ale Princeton już cały ze sklejki nie jest. I warto, nie wiem czego Fender nie podaje tego, to się dowiadujemy tak naprawdę z for, z for zagranicznych, że dany wzmacniacz ktoś kupił, kupił, rozkręcił, patrzy, eee, lipa. Chociaż w Princetonie, jeżeli ktoś marzy o Princetonie, to wiele osób przecież Princeton, Princeton wielkością jest bardzo podobny do tego wzmacniacza. Yy, I Princeton jest w stanie zmieścić dwunastocalowy głośnik, więc jeżeli planujesz grać koncerty na Princetonie, yy, jak na przykład Organek, to, yy, to można na przykład wywalić przód. To nie, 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 naprawdę to bardzo prosta sprawa, deskę kupić i dociąć i zrobić otwór na głośnik dwunastocalowy, wsadzić głośnik dwunastocalowy, przyczepić ten grill, co był wcześniej nawet. To wtedy nie ma znaczenia, czy przód jest z płyty wiórowej, czy z czegokolwiek, bo i tak będziecie przecież zmieniać przód. Mówimy już takie w sumie nerdowskie tematy, nie? <laughs> Kupujemy Princetona po to, żeby go rozwalić, <laughs> bo będziemy pchać mu coś tam, bo coś tam, bo coś tam. Zostawmy te nerdowskie rzeczy, czyli o, w oryginale, ten wzmacniacz w oryginale jest fajnym wzmacniaczem do efektów gitarowych i nic lepszego nie oferuje on. Nie ma lepszego brzmienia od innych wzmacniaczy, nie jest elastyczniejszy, nie ma dwóch kanałów, zwykły, prymitywny wzmacniacz jako końcówka mocy. Cześć.